Jest to też dla nas taki czas może właśnie tego, kiedy doświadczamy szczególnie konfrontacji z różnymi pokusami. Pokusami rozumianymi nie tylko jako nasz grzech, ale zwróćcie uwagę właśnie na to, że Jezus jest kuszony tutaj do tego, żeby po pierwsze zwątpić w swoją tożsamość, zwątpić w to, kim jest, ale też jest kuszony do tego, żeby być Mesjaszem, być takim Zbawicielem, jakiego oczekują ludzie, pełnym siły, spektakularnym, odnoszącym sukces, który też właśnie korzysta z tej swojej mocy po to, żeby samemu osiągnąć jakieś korzyści. To jest takie zaproszenie może dla nas do tego, żeby być prawdziwymi, nie udawać takich, jakimi ludzie oczekują, żebyśmy byli. Być prawdziwymi takimi, jakimi Bóg nas zaplanował, stworzył, chciał. Być po prostu sobą. Sobą nie w tym sensie, żeby powiedzieć sobie, że wszystko teraz, co robię, kim jestem, jaki jestem, jest wspaniałe i cudowne, ale być też sobą, który może jestem słaby, który odczuwam smutek, może złość, może wstyd, który właśnie mam ciągłą tą presję o to, żeby utrzymać fasadę, że ze wszystkim sobie radzę, że co jak co, no ale ja nie dam rady. To jest właśnie zaproszenie do tego, żeby w tej pustyni opadły z nas różne maski, różne iluzje, może czasami nawet bardzo takie święte i pobożne tego, kim jesteśmy. Czas pustyni to jest czas łaski, kiedy możemy właśnie głębiej odkryć naszą prawdziwą tożsamość.